Gość poranka. Zaprasza Piotr Czaplicki.
Dzień dobry, witamy serdecznie. Już czas na spotkanie z gośćmi. Dzisiaj do studia zaprosiłem pana Zdzisława Smardzewskiego, przewodniczącego Ciechanowskiego Klubu Fotograficznego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Oraz pana Bolesława Prusa, współzałożyciela Tygodnika Ciechanowskiego, wieloletniego pracownika tej redakcji i fotografa prasowego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałbym oczywiście porozmawiać o tym, co panów łączy, czyli wspólna pasja do fotografowania i to, że pracujecie państ- panowie w Ciechan- dla Ciechanowskiego Klubu Fotograficznego, dlatego żeby on się rozwijał. Z pana Zdzisława chciałbym zapytać o ostatnie spotkanie klubu, jak przebiegało i jaki był poruszony temat tego spotkania.
Może na początku powiem, że łączy z panem Bolesławem nas wiele, jest to mój przyjaciel. Jesteśmy współzałożycielami Ciechanowskiego Klubu Fotograficznego i, i, i w tej chwili mamy okazję razem współpracować i dalej go współtworzyć, prawda? Tak. Natomiast jeżeli chodzi o ostatnie spotkanie, w części edukacyjnej było ono poświęcone zagadnieniom naświetlania ekspozycji, w tym momencie możliwości blokady ekspozycji przy różnego rodzaju oświetleniach, jak również zastosowania przycisku korekty ekspozycji, no i też wskazanie, w których momentach ta korekta powinna być w stronę plus albo w stronę minus, czyli tematyka zdjęcia, oświetlenie i tego typu zagadnienia. To jeżeli chodzi o tą część edukacyjną.
I było na pewno, też byłem, też byłem jego tutaj uczestnikiem, więc wiem, że było dużo pytań, była dyskusja na te tematy techniczne, ale poza tym oglądaliśmy również zdjęcia i dzieliliśmy się swoimi doświadczeniami.
Tak, nowi ochotnicy, którzy chcą z nami współpracować, współtworzyć tą fotografię, przynoszą swoje zdjęcia. W tym momencie również nowe osoby zaprezentowały się i przyniosły swoje prace, pokazały te prace nam. Na temat tych prac mogliśmy rozmawiać, a, a w trakcie całego spotkania wszyscy nawzajem mogliśmy wymieniać doświadczenia, swoją wiedzę, która na pewno każdemu w jakimś stopniu służy według potrzeb i możliwości.
Widziałem, że z zainteresowaniem właśnie wszyscy obserwowali to, jak ta głębia ostrości się zmienia. Pan prezentował, prezentował różne zdjęcia, gdzie była ona, znaczne różnice w tej głębi ostrości były, ponieważ ona mogła być bardzo malutka, gdzieś, gdzieś blisko obiektywu lub bardzo, bardzo rozlegle na całej powierzchni, że tak powiem, obrazu był on ostry.
Tak, tutaj mamy możliwość korzystania ze wspaniałych warunków, które są w Muzeum Szlachty Mazowieckiej. Dzięki dyrekcji tego muzeum mamy te możliwości. Jest duży telewizor, do którego możemy podłączyć aparat i zmieniając parametry, dla przykładu przysłony, jeżeli mówimy o głębi ostrości, możemy po pierwsze pokazywać, co zmieniamy, a potem wykonywać zdjęcia tuż wewnątrz zaraz sobie nawzajem i obserwować, jak te zmiany wpływają na obraz.
Na pewno można było to zaobserwować na ostatnim spotkaniu, ale już kolejne, już jutro. Właśnie dlatego chciałbym zapytać pana Bolesława, czym będziemy zajmować się, czym uczestnicy tego spotkania będą zajmować się właśnie jutro.
Na najbliższym spotkaniu postanowiliśmy pokazać troszeczkę, jak należy skomponować prawidłowo zdjęcie, ponieważ o odbiorze fotografii nie świadczy tylko i wyłącznie parametr techniczny, czyli poprawne naświetlenie zdjęcia, ale również kompozycja. Fotografia to w pewnym sensie porządek, który od tysięcy lat próbuje się w sztuce tworzony w sztuce zastosować. I
Fotografowie korzystają z tego, z dorobku malarzy też, na pewno.
tak, z dorobku malarzy, rzeźbiarzy. Także w swoim czasie prowadziłem takie wykłady na warsztatach fotograficznych i powstało kilka prezentacji, między innymi prezentacja odnośnie kompozycji, środków wyrazów i fotoreportażu, jak należy skomponować przebieg akcji w postaci obrazków i będę chciał o tym na najbliższym spotkaniu powiedzieć. Myślę, że to jest nie mniej ważny element fotografii niż ten element techniczny, a czasami nawet jest, <clears throat> czasami nawet jest ważniejszy.
Ja też odnoszę takie wrażenie, że jednak kompozycja to jest pierwsza rzecz, którą powinien się zająć osoba, która chce fotografować, ponieważ już jak się nauczy ta, naciskać spust migawki, wie gdzie on jest, to następną rzeczą powinna, powinna być kompozycja. I tutaj chciałbym jeszcze zapytać o taką kompozycję, która najczęściej się powtarza, czyli tą centralną. Ona nie jest z zasady zła, ale jednak gdy się powtarza bardzo często, no może być po prostu nudne przeglądanie takich zdjęć.
No tak, to wynika w dzisiejszych czasach, to wynika z tego, że są tak aparaty budowane, że ten element, który ustawia ostrość, jest zwykle w środku kadru. I w związku z tym również tutaj ukłon w stronę technologii fotografowania, że trzeba też umieć przenieść ten punkt z centralnego obszaru zdjęcia na na przykład na złoty podział, czy gdzieś na to trójdzielność fotograficzną, czy na te mocne punkty fotografii.
I jednocześnie nie zgubić ostrości.
Jednocześnie nie zgubić ostrości. To jest ważna sprawa.
I o tym wszystkim będzie mowa właśnie na jutrzejszym spotkaniu, a wiem, że będzie to spotkanie dość specjalne. Tu do pana Zdzisława się kieruję, ponieważ będą jakieś smakołyki przewidziane.
Tak, jak wszyscy wiemy, jutro tłusty czwartek, więc poza tą częścią edukacyjną, poza możliwościami wspólnego rozmawiania, a właściwie razem, korzystając, rozmawiając sobie razem, będziemy mogli jeść smakowite pączki, bo przecież jutro tłusty czwartek.
Także zapraszamy wszystkich, którzy są zainteresowani tematyką fotografii. Jutro Muzeum Szlachty Mazowieckiej o godzinie osiemnastej trzydzieści i zapraszali Państwa pan Zdzisław Smardzewski, przewodniczący Ciechanowskiego Klubu Fotograficznego oraz Bolesław Prus, współzałożyciel Klubu Ciechanowskiego, specjalista w fotografii prasowej.
osiemnasta trzydzieści.
Bardzo panom dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękujemy.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
I Państwu za uwagę. Do usłyszenia.
Gość poranka.